Jak weźmiesz odpowiedzialność za własne życie, to stanie się coś strasznego. Nie będziesz mogła na nikogo zwrócić winy.
Tak.
Cześć, Olgo.
Cześć.
Chciałam cię zapytać, czy ty w ogóle chodzisz na protesty? Ty jesteś taka protestantka jesteś? <laughs>
Właśnie nie, nie jestem protestującą osobą. Wiesz co? Byłam kilka miesięcy temu na tak zwanym spacerze w Ostródzie w związku z prawami kobiet i byłam tylko raz. To jest temat, który też poruszam ze swoim bratem niemieckim, który jest politologiem i rozmawiamy o tym, na ile dla nas to ma sens.
Mhm.
On jest wielkim zwolennikiem protestów.
Mhm, mhm.
No to też jest jedno z praw człowieka, też w państwie, w demokracji i nie chcę tego umniejszać. Natomiast ja dla siebie odkryłam, że w tym momencie to mi jakoś nic nie daje, nie służy, że odbieram to, ale podkreślę, ja nie chcę nikogo umniejszać i wiem, że to są...
Mhm.
Dostrzegam wielką wagę tych protestów, które się teraz w Polsce pojawiły. Natomiast mam wrażenie, u mnie by tak było, że to jest jakiś wyraz buntu przeciwko czemuś. Sama nazwa protest wskazuje, że protestuje się przeciwko czemuś, jakiejś sytuacji, która zastała albo która jest.
Mhm.
A więc jest to reakcja na coś. To jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że jeśli używam słowa buntu, to od razu pojawia mi się słowa bunt, to od razu pojawia mi się taka konotacja, ten bunt młodzieńczy, bunt nastolatka, bunt trzylatka, tam tych wszystkich latków. I zawsze jest to sytuacja, w której ktoś, kto jest niżej w hierarchii, uznając pozycję wyższą w hierarchii, czyli dorosłego powiedzmy, buntuje się i tam wyraża jakieś swoje niezadowolenie.
Buntujesz się.
A więc bunt, protest oznacza paradoksalnie przyjęcie zastanej sytuacji. Wydaje się, że jest to nieprzyjęcie, bo się przeciw temu protestuje. A ja poczułam, kiedy ja jestem na takim proteście, że ja w jakimś sensie sankcjonuję tę sytuację. Niby przeciwko niej protestuję, niby wyrażam sprzeciw, ale sprzeciwiać się tylko można przeciwko czemuś, co widzę, że istnieje i co tym samym uznaję. I zrozumiałam, że to nie jest mój kierunek, to nie jest moja droga. Zauważyłam też, że ja od wielu lat funkcjonuję w taki sposób Nie tyle reagowania na coś, co agowania, czyli bycia w akcji, która wychodzi ode mnie, z moich jakichś motywacji. I często te akcje są niezależne od sytuacji zewnętrznej. One wypływają z potrzeby zrobienia czegoś, być może z potrzeby zmiany. I tak właśnie na takiej zasadzie założyłam, ufundowałam Fundację Sztuka Wolności, ale też na tej zasadzie działam w Idzbarku od 2003 roku.
Mhm.
Po prostu widzę jakiś cel albo widzę jakiś kierunek, zastanawiam się, co mogę zrobić, żeby dotrzeć do tego celu, żeby go osiągnąć i wchodzę na tę drogę, na tę ścieżkę i robię to. Taka duża jakościowa różnica w tych dwóch podejściach, proteście, a tym proaktywnym, tak, reagowaniu, a w tym proaktywnym, w tej proaktywnej postawie, taka duża różnica jakościowa polega na tym, że protest jest doraźny.
W reagowaniu. Mhm. Znaczy protest jest takie już trochę za późno.
Tak, masz rację.
Tak? Że protest to jest już, wiesz, trochę takie pobite gary, nie? A my się teraz budzimy, będziemy protestować.
Aha. Mhm.
A co, gdzie byliśmy, kiedy to się działo?
Tak, masz rację. Dlaczego tego nie zmieniliśmy?
U źródła.
Mhm.
Znaczy powiem ci tak, wszystko co mówisz, to też mogę się pod tym podpisać. Ja też byłam tylko raz na spacerze i też no, mimo że jakby sercem jestem z tymi ludźmi, to już nie była moja energia.
Mhm.
Po prostu ja się czułam jak właśnie takie dziecko, które, wiesz, tupie nogą, a ci, którzy decydują, po prostu, wiesz, śmieją się ze mnie.
Cynicznie patrzą i śmieją się, co oni tam robią.
Tak, tak. I też poczułam, że nie, że jakby ja już z tego jakby wyrosłam i to nie jest moja droga.
Mhm. Tak.
Mhm. I to, co jakby mówisz, gdzie my byliśmy, nie konkretnie nawet ja, czy te młode osoby, które protestują, gdzie jakby była ta polska, nie wiem, lewica na przykład, kiedy ta ustawa aborcyjna się powoli, powoli, prawda, wiesz.
Mhm. Mhm. To jest w ogóle bardzo ciekawy przykład z tym prawem reprodukcyjnym w Polsce, jeśli chodzi o aborcję. Ponieważ przecież 30 kilka lat temu był tutaj inny ustrój i aborcja była zupełnie dostępna. To był zabieg, który był dostępny. A później tą metodą gotowanej żaby, kawałek po kawałku, tak jak mówisz, to prawo było zmieniane. Minęło 30 lat i jesteśmy w punkcie, gdzie de facto aborcja jest w Polsce zakazana.
I uważam, że to jest dobry przykład postawy proaktywnej, czyli tej drugiej strony, która działała, aby zmienić sytuację, zmienić prawo.
Mhm.
To trwało 30 lat i jak widać udało się. Więc no, myślę, że można się też uczyć
Myślę, że bardzo dużo można się uczyć. To prawda, to prawda. Mhm.
od tej opcji światopoglądowej. Też jeśli chodzi o wytrwałość, o systematyczność, o niezbaczanie z kursu.
Wiesz jeszcze o co? O takie poczucie, że my mamy taki duży priorytet i nie będziemy się jakby teraz różnili drobiazgami.
Tak.
Bo to, co było przy protestach, co mnie powiem, uderzyło mnie straszliwie, to to, że był w Olsztynie ten spacer, protest, cokolwiek i nagle wśród tych protestujących ja patrzę na Facebooku afera, że to beznadziejne, że jakaś knajpa wystawiła głośniki z muzyką i ta muzyka była beznadziejna.
Mm.
Rozumiesz? I ja mówię, kurczę, i teraz poróżnimy się o to, czy ta muzyka była na miejscu, czy nie na miejscu, gdzie jakby ta restauracja chciała w ten sposób też jakby tym protestującym jakby dołożyć się do nich, tak?
Mhm. Tak, tak,
I teraz będziemy się zastanawiać, czy to było okej, czy nie okej i zgubimy istotę.
tak.
I mam takie poczucie, że właśnie bardzo często ludzie się, wiesz, różnią na jakichś poziomach i gubią istotę działania.
Mhm.
Tak? I tu trzeba uznać tej drugiej stronie, że oni mają te fundamenty i oni są razem.
Tak.
Nawet jeżeli się różnią, to oni jakby idą razem w tym jednym kierunku.
Tak, bo mają ten cel. Myślę, że tam jest wykonana bardzo solidna praca i to chyba są owoce tej solidnej pracy, że to nie jest zryw też przypadkowych ludzi, którzy tworzą wspólnotę na 5 godzin na przykład tego spaceru, tylko jest to taka wspólnota, która być może działa jakoś tam przez cały czas.
Mhm. Tak.
To nie jest zryw, tylko to jest systematyczna praca. I tam, wydaje mi się, zostało wykonane takie przygotowanie solidne, czego chcemy, co jest, co nam się nie podoba, co chcemy zmienić, w jaki sposób to chcemy zmienić, jak to zrobimy, z kim i tak dalej. Jakieś mocne fundamenty tego są.
Mhm.
I wtedy, jak są takie mocne fundamenty wypracowane, to łatwiej jest iść tą drogą, ponieważ one są uwewnętrznione. Nie trzeba co chwilę się nad tym zastanawiać, jaki jest mój cel. Ojej, gdzie ja teraz jestem? Tu restauracja, tu muzyka gra, to co ja teraz chcę. Bo to wtedy nie jest istotne, bo wiadomo, że ten mocny fundament jest i idzie się po prostu naprzód.
Mhm. Tak.
Tak, i w 2016 byłam na tym pierwszym proteście, mówiłam o tym w jednej z naszych rozmów.
To było pozytywne doświadczenie, takie powiedziałabym, że wtedy się formował ten ruch kobiecy w Polsce w takim mainstreamie, czyli w oderwaniu od jakiejś elity, takiej grupki tylko feministek, tylko to weszło po prostu już do mas. Więc to było dla mnie pozytywne doświadczenie i ono zapoczątkowało we mnie właśnie ten ruch zastanawiania się nad tym, co ja chcę od siebie dać długofalowo, jak ja chcę zmieniać tę sytuację. Nie protestami, bo wiem, że ja nie widzę w Polsce, żeby te protesty dużo zmieniały.
No jakby w tej sytuacji nic nie zmieniły nic, tak?
Nie.
Jest już podpisane wszystko i jakby te protesty
Tak, i nawet ten z 16 roku, wtedy wydawało się, że taki sukces, prawda? A tu minęły 4 lata, 5 lat i tak, jest wszystko zgodnie z planem tej drugiej opcji.
tak przyczekali.
Tak, i wtedy zaczęłam się zastanawiać i to <laughs> trwało kilka lat, moje zastanawianie się, ponieważ ja się też zmieniałam. I teraz pracuję nad tym projektem Peace and Pussy, o którym rozmawiałyśmy. To jest nowy produkt, chusta kaszmirowo-wełniana.
Super.
Poprzez ten projekt, poprzez te produkty, ale też poprzez treści, które tworzymy i będziemy tworzyć,
O, taka maseczka mi się podoba.
pragnę zmienić podejście do kobiet, do pierwiastka kobiecego. Zwracam też często uwagę na to, żeby w sposób pogardliwy i wulgarny nie określać narządów płciowych, ani męskich, ani żeńskich. Stąd też ta nazwa pussy, która jest taka słodka i kojarzy się z kotkiem. I to jest właśnie taki przykład postawy proaktywnej. Chciałabym i tak planuję, żeby ten projekt się rozwijał, żeby on trwał przez wiele lat, żeby po prostu się dużo działo w tym kierunku i żeby on zmieniał gruntownie nastawienie, postrzeganie, ocenę, interpretację w społeczeństwie na dużą skalę. Ale teraz mówiłyśmy o takim politycznym wymiarze tej postawy, ale przecież są też w innych aspektach życia.
No ale właśnie, tak, bo no właśnie to tak, to koniecznie to jak musimy to poruszyć, bo jak zaczęłaś właśnie mówić o tym, to dla mnie to jest też taki symbol, ta twoja marka, tego, że ta proaktywność, po prostu my kobiety nie jesteśmy jej uczone.
No.
O.
Tak, takie mam poczucie i teraz dziwi mnie, dlaczego, wiesz, dlaczego my wchodzimy w reaktywność i protestujemy, kiedy już są pobite gary. Dlatego, że nas się tego jakby nie uczy. Dziewczynek się nie uczy proaktywności, zobacz.
Mhm.
Dziewczynki jakby mają reagować na sytuację. Nie ma takiego poczucia, że wiesz, że to ty jesteś tą sprawczynią, wiesz, tylko to przyjedzie ten książę, to mi ustawi ten świat, rozumiesz?
Mhm.
No to ciągle przecież pokutuje tak naprawdę. I ja w ogóle mam takie poczucie, że my właśnie kobiety jakby jesteśmy takie czekające na sytuację, rozumiesz? Czy jeżeli chodzi o, nie wiem, o nowe studia, o, nie wiem, o podjęcie pracy, o cokolwiek, to jest takie, wiesz, wieczne takie, wiesz, że jakby ktoś reaguje dopiero jak to się stanie.
Aha. I też i dobre, i złe.
I dobre, i złe, ale i tak.
Przyjdzie coś dobrego, to będę szczęśliwa. <laughs>
Tak, czyli czekam na jakąś szansę, los mi da, tak? Ale też na przykład, wiesz, ile znam kobiet niezadowolonych ze swojego życia zawodowego?
Mhm.
Mnóstwo, tak? I to jest na takiej zasadzie, że chyba, no nie wiem, czekają, aż zostaną zwolnione.
A, ktoś za nich.
Czy jakby, wiesz, to jakby to kliknięcie, ta decyzja będzie właśnie, że to szef mnie zwolni i wtedy będę musiała poszukać nowej. Nie zwolnię się sama. Czy nieszczęśliwe związki. Wiesz, to poczekam, aż on mnie, nie wiem, zdradzi, zostawi, to on zadecyduje, tak?
Mhm. Okej. I czemu tak? Ale to, no dobrze, nie jesteśmy uczone, ale to też z lęku chyba, tak?
No.
Z lęku przed odpowiedzialnością? Że będę odpowiedzialna za swoją decyzję?
No, myślę, że tak. Taki jest, czekaj, takie ładne zdanie jest. Kto to powiedział? Że coś tam, czekaj, czekaj, czekaj. Zostań odpowiedzialna, jak zostaniesz odpowiedzialna za jak weźmiesz odpowiedzialność za własne życie, to stanie się coś strasznego. Nie będziesz mogła na nikogo zwrócić.
Tak!
Wiesz, i to jest to, prawda, że wiesz,
<laughs> Że nie możesz na nikogo zrzucić winy. Ale to jest ciekawe, bo dla mnie na przykład ja się rozpływam w proaktywności i w podejmowaniu decyzji. Ty też.
ja też, uwielbiam to.
Przecież to na tym polega cały smak życia, nie? Że wymyślasz, robisz, jesteś sprawcza, działasz.
Tak. I że jak coś nie działa, to wiesz, to zmieniasz. Zanim się kompletnie jakby wiesz, katastrofa nie wydarzy, prawda?
Tak, tak, trzymasz rękę na pulsie i po prostu nawigujesz.
Mhm.
Ale wiesz, co mi jeszcze przyszło do głowy, jak powiedziałeś, że kobiety w Polsce czekają, to taki zobaczyłam obraz. Jest taka terapeutka ustawień hellingerowskich, Anna Brzozowska.
Mhm.
Ja u niej byłam na ustawieniu około rok temu i ona często o tym pisze na Facebooku, na swoim profilu, że w Polsce mamy taką dynamikę rodową, czyli w przeszłości wielu ludzi jest czekanie, głównie w przeszłości kobiet, ponieważ tutaj na tych terenach ciągle były jakieś wojny i powstania i kobiety czekały na tych mężczyzn.
Aha, jeszcze czekało się. Mhm, mhm.
On poszedł na wojnę, ona czekała, czy wróci, czy nie wróci.
Mhm.
I to jest życie w zawieszeniu, bo No bo na przykład czeka 2-3 lata, jest wojna, nie ma wieści o tym mężczyźnie, a ona jest w zawieszeniu, bo czy w takim razie na przykład zacząć relację z kimś innym, czy co robić w ogóle, jak?
Mhm, mhm.
No to jest życie w zawieszeniu.
No tak, tak, ale ja myślę, że to jest w ogóle specjalność polskich kobiet, wiesz?
I to jest, no chyba może dlatego właśnie
Naprawdę, naprawdę tak. Masz rację, że to może być takie rodowe i pokoleniowe. Takie, wiesz co, i takie przegapianie jakby procesu, że na przykład czasami, wiesz, ktoś się budzi i mówi, Boże, jakie moje życie jest beznadziejne. Ale rozumiesz, że to jest jakby, że wiesz, że ta beznadziejność każdego dnia się robiła, nie?
postępuje.
Albo na przykład, że kobieta się budzi i mówi, mam 20 kilo nadwagi. No kurde, <laughs> kiedy to się stało? Wiesz, to co się stało? Przecież to się nie robi tak.
Tak.
Czyli co ty robiłaś tymi latami, kiedy było 3 więcej, 6 więcej, 8 więcej? Gdzie ty byłaś? Że wiesz, ja mam coś takiego, że ja każdego dnia się budzę i wiesz, i się jakby sprawdzam, czy jestem w tym miejscu, gdzie chcę.
Mhm.
Nie? Czy jestem, czy to jest fajnie, czy chcę tu mieszkać, czy to chcę, czy chcę spędzić tak dzień, czy ważę tyle, ile mam ochotę ważyć, czy może chcę ten kilogram zrzucić, wiesz. Nie wyobrażam sobie przegapić tak dużego jakby bloku życia, że się budzę pewnego dnia i mówię, o, ale jestem w gównie, że tak się wyrażę.
Ale to tutaj też poruszasz moim zdaniem temat braku uważności.
I braku kontaktu ze sobą.
Tak.
Mhm, mhm.
I mi się to też łączy, mi się dużo <laughs> łączy z samotnością, z tym właśnie, o czym rozmawiałyśmy już, że właśnie brak uważności może wynikać na przykład z braku samotności, z braku spotkania ze sobą, samotności w tym sensie, spotkania mojego ze mną, wsłuchania się w siebie, no i bycia uważną na to, co się dzieje.
Mhm, mhm, mhm.
Czyli co? Postawa proaktywna jest powiązana z tym, z umiejętnością bycia w samotności ze sobą i z uważnością, czy niekoniecznie?
Na pewno, na pewno. A myślę też, że postawa proaktywna jest też związana, wiesz z czym? Jest związana z takim wychodzeniem ze strefy komfortu.
Mhm.
Świadomym, czyli na przykład, że ja się nie zgodzę, rozumiesz? A że na przykład kobieta bardzo często, dobra, to tutaj przymknę oko, nie?
Mhm.
Żeby nie było afery. Tutaj ten i jakby ona tak przymknie oko, tu się zgodzi, tam się zgodzi, tam się zgodzi i potem ona się budzi i mówi, Jezu, ale wylądowałam. Na przykład, tak? Że wiesz, czy na przykład wyjście ze strefy komfortu, nie wiem, pójdę i zacznę uprawiać, wiesz, jakiś sport albo będę mniej jadła, nie?
Mhm.
I jakby nie dopuszczę do tej sytuacji, a nie znowu, jest, wiesz, dopiero zareaguję, jak już jest, wiesz, jak już jest tak późno.
Mhm. Tak, to też jest w pewnym sensie jakiś taki proces na takiej płaszczyźnie prywatnej. Protest przeciwko samej sobie. Budzisz się, o nie, ale nie zgadzam się na takie życie, no <laughs> ale sama do niego doprowadziłam.
Nie zgadzam się. <laughs> No właśnie. Mhm.
Czyli
Co ci się otworzyło?
Reasumując, czy możemy powiedzieć, że społeczeństwo polskie nie było uważne, nie miało kontaktu ze sobą? No to, co mówimy teraz o jednej osobie, nie?
Tak. Mhm.
Wznieść na poziom tak, społeczny, taki zbiorczy, zbiorowy, że właśnie społeczeństwo polskie nie miało kontaktu ze sobą, nie było uważne, nie trzymało ręki na pulsie.
Tak, społeczny. Myślę. Tak. I też przecież jakby pierwsza ustawa aborcyjna to był taki ukłon w stronę Kościoła.
Tak. To już była ta noga w tych drzwiach tam.
Czyli to też było takie, czyli tak, i to zobacz, że to było taki brak asertywności, że teraz, żeby było okej, nie?
Aha, tak.
No to my z tym Kościołem się tutaj jakby zrobimy dla nich taki jakby coś, co nie do końca jest, nie pamiętam, która to opcja, ale to nie była prawicowa opcja, która jakby nie była, prawda?
Nie.
No właśnie, czyli to było takie dla świętego spokoju już dobra, niech będzie.
No.
Zobacz. Czyli to, co mówisz, że od jednostki możemy pójść do jakiegoś ogółu.
Czyli bardzo ważne jest, żeby uczyć jednostki, na pewno już od dziecka, takiej postawy życia w uważności, umiejętności bycia ze sobą, zastanawiania się, analizowania sytuacji, zastanawiania się, czego chce, czego nie chce, asertywności, wyrażania swojego zdania, a także...
Mhm. I wyprzedzania faktu, wiesz, do czego, wiesz, w jakim procesie jestem i do czego to prowadzi.
Mhm.
Bo te konsekwencje są dopiero czasami, wiesz, po jakimś czasie.
Tak, czyli żeby już w porę dawać znać, jeśli z czymś nie jest mi po drodze, nie podoba mi się, albo przynajmniej zachować z tym kontakt, może nawet jeszcze nie mówić innym, ale na przykład przyjrzeć się temu, wziąć sobie ten czas i tą uważność, przyjrzeć się.
Mhm.
No to tak naprawdę otwiera nam się tutaj temat uważności.
I o tym możemy też zrobić rozmowę kiedyś.
Mindfulness. Tak, o tym zrobimy rozmowę. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję ci bardzo.
Pa.